Od zarania dziejów wierzy się, że obce formy życia istnieją również w naszym świecie, a nawet, że od dawna żyją wśród nas. Ja jestem MrOzin i dziś przyjrzymy się temu bliżej. Przed zaczęciem strzel łapkę w górę, bo to znacznie wpływa na zasięgi na moim kanale. Wbij też na Instagrama i fanpage'a, obydwa linki w opisie. Ale bez zbędnego przedłużania. Lecimy! Jest bardzo dużo dowodów zarówno za, jak i przeciw o teorii o kosmitach. Jednym z dowodów jest wywiad Chaima Esheda, emerytowanego generała, profesora astronautyki, pilota i instruktora lotnictwa, a mało tego, założyciela Izraelskiego Instytutu Badań Kosmosu. Jak powiedział w jednej z izraelskich gazet, oni są w tajnej bazie na Marsie i prowadzą na nas eksperymenty. Dodatkowo stwierdza, że kosmici od dawna są w kontakcie z Amerykanami. Zawarli porozumienie z rządem USA, by nie ujawniać eksperymentów prowadzonych na Ziemi, ani istniejącej tajnej bazy na Marsie do czasu, aż ludzie nie będą gotowi zaakceptować prawdę. Niestety, jak i mnie, tak samo wielu innych sceptyków nie zadowala taki dowód. Zdania po przeczytaniu słów byłego generała są podzielone. Jedni twierdzą, że na starość zechciało mu się dowcipkować i to jest zwykły żart z jego strony. Inni twierdzą, że 87-letni profesor zapadł na zdrowiu. Ale są tu też zwolennicy teorii spiskowych, którzy triumfują. Wzmianki sugerujące kontakt człowieka z inną cywilizacją uczeni dopatrują się m.in. w Piśmie Świętym, prawie 600 lat przed naszą erą w księdze Ezechiela, gdy opisuje on dostrzeżony Rydwan Boży. Tak samo jezuita dr Funes, dyrektor Obserwatorium Watykańskiego, miał ostrożnie przyznać, że nie ma konfliktu między wiarą Kościoła a wiarą w istnienie pozaziemskie. Kościół nie chce ingerować w nasze poglądy na ten temat, a i wielu duchownych wierzy, że kosmici naprawdę istnieją. Wiele znanych osób otwarcie mówi o tym, że kosmici żyją na naszej planecie. Są wśród nich astronauta Ed Mitchell, który spacerował po Księżycu. Ze względu na swoje kontakty i wiedzę twierdzi on, że kosmici są wśród nas i są do naszej planety przyjaźnie nastawieni. Także profesor Jonathan Michelson z Uniwersytetu Kalifornijskiego twierdzi, że kosmici żyją wśród nas w charakterze obserwatorów, tylko nie potrafimy ich rozróżnić. W podobnym tonie jak naukowcy wypowiadają się niektórzy politycy. Były minister obrony Kanady, Paul Hiller, który miał dostęp do wielu tajnych dokumentów, twierdzi, że rządy mają dostęp do wiedzy o przybyszach z innej planety od bardzo dawna, a ich aktywność po II wojnie światowej wyraźnie wzrosła. Podobnie premier Rosji Dmitrij Miedwiediew w rosyjskiej telewizji publicznie wspomniał o dostępie do tajnych dokumentów na temat obecności UFO, twierdząc, że nie powie, jak wiele ich jest na Ziemi, bo wybuchłaby panika.
Także w swoim otoczeniu spotykamy niekiedy ludzi, którzy wyglądają na przybyszów z innej planety. Nawet jeśli nie wyglądem, to brakiem umiejętności dostosowania się do naszego świata oraz do innych ludzi. Czasami takie osoby wymagają szczególnego podejścia, bo ich sposób asymilacji do otoczenia bywa bardzo nietypowy. Stwierdzamy wtedy najczęściej, że osoby takie są nieprzystosowane do życia w społeczeństwie. Również w tym przenośnym znaczeniu mówimy czasami, że są kosmitami, czyli przybyszami z innej planety. Bardzo przekonujące jest stwierdzenie, że wszechświat jest tak ogromny, więc musi istnieć jakaś inna forma życia poza nami. Na początku roku 2020 USA przyznało się publicznie do kontaktu z obcymi. Ukazali wtedy jedno z nagrań z myśliwca wojskowego i stwierdzili, że to jest właśnie UFO. Tak samo z NASA, pewne dokumenty, które wyciekły, mówią, że obserwacja kosmitów na naszej planecie jest już od bardzo dawna. Teraz zastanówcie się, czy ten dziwnie zachowujący się sąsiad to nie jest kosmita. Dobra, parę osób na pewno przysypiało przy tym wykładzie, więc jeżeli wytrzymałeś do tego momentu, napisz w komentarzu UFO, a przypnę ci serduszko. A teraz nadszedł czas na nagrania obcych na Ziemi, które zostały potwierdzone przez Pentagon.
There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating.
Nickel 61 Tango Papa J Bravo.
Oh, got it! <laughs> Woohoo!
Roger, they're troubleshooting.
<laughs> What the fuck is that?
As soon as I get an update fast, I'll let you know.
Did you box moving target?
Break 602.
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at it. Look at it fly!
Dobra, i to by było na tyle. Zapraszam do dyskusji w komentarzach na temat istnienia kosmitów. My widzimy się niebawem. Siema.